No i teraz na pewno już będzie ostatnia część. Teraz mówiliśmy o ruchu obrotowym osobno, o ruchu postępowym jako przykład, żeby można było porównać jedno z drugim, ale jeszcze nie wspominaliśmy o jednej rzeczy, o połączeniu ruchu obrotowego z postępowym, czyli o toczeniu się. No, toczenie się. No, co prawda to nie to samo, bo ja sobie pomyślałem, że jeszcze tak połączenie ruchu obrotowego z postępowym to byłoby na przykład ruch Ziemi wokół Słońca, ale tego toczenie byśmy jednak nie mogli nazwać, bo jednak jest ruch obrotowy i ruch postępowy, tak? Ale jeden ruch i drugi są jak gdyby od siebie dwa niezależne ruchy, a toczenie, że ruch obrotowy ciała wprawia go przy okazji w ruch postępowy. Bo przy Układzie Słonecznym tego, przy ruchu Ziemi wokół Słońca to nie ma związku żadnego, tak? Ale tutaj tak, ruch obrotowy, na przykład koła, powoduje to, że to koło zaczyna się przesuwać do przodu, nie tylko się obraca, tak? To koło ma kontakt z podłożem, jest jakieś tarcie i zaczyna się przemieszczać do przodu, czyli ruch postępowy, tak? Przy okazji będzie. To jest toczenie, czyli połączenie jednego z drugim, ale powtarzam, ruch obrotowy ma wpływ na ruch postępowy, ma wpływ. To jest bardzo ważna sprawa, bo przyjrzyjmy się na razie jeszcze żadnym wzorom, na razie, najpierw rysunkom. Mamy ciało, mamy na przykład koło, czyli koło to tak naprawdę walec, tak? Dla przy okazji, tak? Mamy koło, które ma prędkość V. Do przodu się przemieszcza, tak? Koło samochodowe chociażby, może to nie byłoby pewne, dobry przykład, ale taki w miarę przybliżony jest dobry. Koło się obraca i przy okazji przesuwa się do przodu z prędkością V. Czyli środek masy koła ma prędkość V względem otoczenia. To jaką prędkość mają teraz, bo to będzie istotne, punkty na obrzeżach naszego obracającego się ciała? Tutaj bodajże, a nie, tutaj wszystko jest kołowe, to albo niech będzie coś takiego. Dobra. Koło obraca się, tak? Koło się obraca. No dobrze. Teraz obracające się koło postawię na jakimś podłożu i zacznie się wtedy to koło toczyć, tak? Może tak, bo to będzie wtedy, ma tam i ono się wtedy toczy, tak? Teraz toczy się z prędkością V. To teraz jaką prędkość mają punkty na obrzeżu względem środka? Tak jakby się nie toczyło na razie, tak? Tak się obraca, obracające się wstawia i wtedy leci, tak? Więc jakie to miałyby prędkości?
Sobie wyobraźcie jedną rzecz. Na to koło nawijam sznurek. Przypuśćmy 10 metrów sznurka. Tak? Teraz jak to takie koło będzie w ruchu postępowym, tak? Może na dłoni jest najlepiej wychodzi, tak? W ruchu postępowym. Załóżmy, że w ciągu 10 sekund rozwinęło się całe 10 metrów sznurka. Tak? Czyli środek masy koła naszego przebyło drogę 10 metrów w ciągu 10 sekund. Zgadza się? Czyli prędkość 1 metra na sekundę w moim przykładzie. Tak? Rozwinęliśmy 10 metrów sznurka w trakcie toczenia się. To teraz, a ten sznurek był nawinięty na brzegu koła. To teraz jaką drogę w ciągu 10 sekund przebył punkt na obrzeżu, ten punkt, który ma styczność z podłożem, bo to tak, tylko te punkty mnie interesują. W ciągu tych 10 sekund, jaką on przebył drogę? Sznurek był nawinięty na tym kole. Tak? Rozwinęło się 10 metrów sznurka, czyli ten punkt musiał przebyć, jakby się to rozwijało, też 10 metrów. Tak? Ten punkt musiał przebyć 10 metrów w ciągu 10 sekund, czyli ten punkt, ale ten też, ten też, ten też, czyli prędkość tych wszystkich punktów względem środka to było 1 metr na sekundę, 10 metrów w ciągu 10 sekund. Czyli taka sama prędkość, jak prędkość środka względem otoczenia w czasie toczenia. Tak? Teraz nie powinno nawet dziwić, bo jaką tę drogę, jaką na przykład w czasie jednego obrotu ten punkt przebędzie jaką drogę? Równą obwodowi, tak? A przy okazji, tak, przy okazji to moje koło przebędzie drogę też równą obwodowi okręgu. Tak? Obwodowi. O tyle się przetoczy. Tak? Czyli prędkość punktów względem środka koła, prędkość punktów względem, czyli punktów A, B i C względem środka jest taka sama jak prędkość środka względem otoczenia. Czyli VA, tak to się w tę stronę VB i VC, bo to tak się tak kręci, tak idzie. W ten sposób. Tak, w ten sposób. Bo to się toczy w tę stronę, w prawo, u Was to jest w prawo, tak? Chyba tak. W prawo, więc punkt A w prawo, punkt C akurat idzie do góry, punkt B akurat w lewo. Tak się obraca. A tak przy okazji, to są prędkości punktów względem środka. Ale tak przy okazji jeszcze, jaka jest prędkość punktu A względem otoczenia?
Punkt A musi wyprzedzać środek, nie? Musi go wyprzedzać. Więc prędkość punktu A względem otoczenia to byłaby ta prędkość VA plus V. Jaka byłaby prędkość punktu B względem otoczenia w tym momencie? To byłaby prędkość VB plus V. Ale długości są takie same, bo to ta prędkość to jest co do wartości równa ta. Tutaj napisałem tylko VA, VB, VC, no bo to są inne wektory, bo mają inne kierunki i zwroty, tak jak widzicie, ale wartości są takie same. Punkt A akurat jest nieruchomy. Punkt B, przepraszam. Tak, punkt B jest akurat nieruchomy w danym momencie. To najlepiej widać byłoby nie w przypadku koła, ale najlepiej w przypadku czołgu. Gąsienica na dole jest nieruchoma względem ziemi, nie? Przecież. A góra musi wyprzedzać czołg. Z jaką prędkością? Z prędkością gąsienicy i z prędkością czołgu, czyli w tym przypadku z 2V. Jeżeli tak, ten punkt na górze akurat musi mieć prędkość w moim przypadku tylko 2 metry na sekundę, ale względem otoczenia. Tak, rzecz jasna. Względem otoczenia punkt na dole jest akurat nieruchomy, a punkt C się akurat porusza względem środka do góry, ale względem otoczenia w bok, tak, bo to całość idzie w bok, czyli po jakimś ten wektor plus ten wektor. Trzeba byłoby to wektory teraz wektorowo sumować, byłoby pod jakimś kątem, tak? Poszukajcie sobie cykloidę, takie hasło, jak to wygląda, ruch jakiegoś, jak wygląda kształt toru ruchu jakiegoś punktu na toczącym się kole. Cykloida. Cykloida. Poszukajcie sobie w internecie, jak wygląda, jaki jest jej kształt. No dobrze. W takim więc razie wiemy jedną rzecz, że punkty na obrzeżu tego koła mają tę samą prędkość względem środka, jak środek względem otoczenia w trakcie przesuwania się, czy w trakcie toczenia się w tym przypadku już, tak? I teraz tak, jaka jest energia kinetyczna takiego obracającego się koła, takiego obracającego się walca? Po pierwsze, jest ruch postępowy, jest, przesuwa się, mv kwadrat przez 2, ale jest ruch obrotowy, bo się obraca, czyli i omega kwadrat przez 2. W takim więc razie łączna energia kinetyczna ciała obracającego się i jednocześnie posuwającego do przodu, czyli innymi słowy ciała, które się toczy, to byłoby energia kinetyczna ruchu postępowego plus energia kinetyczna ruchu obrotowego. Mv kwadrat przez 2 plus i omega kwadrat przez 2. I teraz na przykład dla walca. Energia kinetyczna to byłoby co? Mv kwadrat przez 2 plus, no dla walca i to jest 1 druga mr kwadrat. Ale i teraz co ja podstawię pod omegę? Pod omegę ja podstawię, przypominam, że V to jest omega razy R. To omega to jest V podzielone na R. Zgadza się? No dobrze, ale przypominam, że Prędkość. Bo teraz tak, czym jest ta prędkość? Ta prędkość to jest prędkość w ruchu postępowym mojego koła do przodu. Tak? A to jest prędkość kątowa punktów względem środka. Ale ja mogę ją zamienić na prędkość liniową przez R. Tak? Tutaj jest do kwadratu, więc tu też jest v kwadrat przez r kwadrat. V przez r. Czym jest r? To jest promień okręgu, czy promień mojego walca, po którym ten walec, tak, czyli tego walca, który się toczy, a v prędkość punktów na obrzeżu względem środka, bo to jest dla ruchu obrotowego, przypominam, tak? Więc to jest ta prędkość, ale że ta prędkość jest równa tej prędkości co do wartości, więc tu jest v i tu jest v, nie ma żadnych innych indeksów. Tylko tutaj jest w sensie prędkość punktów na obrzeżu względem środka, a to jest prędkość środka względem otoczenia. Ruch obrotowy, ruch postępowy. Ale V są takie same, dlatego o tych prędkościach na początku Wam wspominałem, tak? O to w tym wszystkim chodzi. To było bardzo, bardzo ważne, tak? Bo te prędkości są takie same. Czyli prędkość ruchu, energia ruchu postępowym, energia ruchu obrotowym. Teraz można to połączyć, tylko że tak, R teraz się skraca, R kwadrat i R kwadrat, bo to z momentu bezwładności jedno R kwadrat się skraca, a to z prędkości kątowej R kwadrat się skraca. Wychodzi 1 druga mv kwadrat, ale przez 2. Czyli wychodzi 1 czwarta mv kwadrat. Plus 1 druga mv kwadrat, czyli 1 druga plus 1 czwarta, 3 czwarte mv kwadrat. Energia kinetyczna walca toczącego się to jest 3 czwarte mv kwadrat. A energia kinetyczna kuli to też energia ruchu postępowego plus energia ruchu obrotowego. Pod moment bezwładności podstawię teraz nie 1 drugą, ale 2 piąte mr kwadrat, a pod omegę podstawię v kwadrat przez... Tutaj powinien miał być w nawiasie, zapomniałem dopisać kwadrat, nie dostrzegłem, że nie ma. Tak. V kwadrat przez r kwadrat. R kwadrat się skraca, wychodzi 2 piąte, ale 2 piąte podzielić jeszcze na 2, czyli 2 dziesiąte byłoby, tak? Mv kwadrat. Plus 1 druga mv kwadrat, czyli 5 dziesiątych, 2 dziesiąte, 7 dziesiątych mv kwadrat. Tak? 7 dziesiątych mv kwadrat. Taki wzór wychodzi po prostu. Tak? Coś takiego. Jest to wzór na energię kinetyczną w ruchu tocznym dla kuli, a tutaj dla walca. Inne, tak? No bo to inny współczynnik, tutaj ten jest K, pamiętacie, współczynnik przy momencie bezwładności, 1 druga, 2 trzecie i tyle. Bo ciało ma energię ruchu obrotowego i ma energię ruchu postępowego. No nie ma co ukrywać. Czyli trzeba było połączyć jedno z drugim.
Tak. Dla innych ciał pierścień toczący się będzie jeszcze inny wzór, tak? Jeszcze inna bryła, jakakolwiek, tak? Rura, czyli niekoniecznie cienkościenna rura, tak? Tylko jakaś o jakiejś grubości będzie jeszcze inny wzór. Wydrążona kula w środku będzie jakiś jeszcze inny wzór. Rura wydrążona niesymetrycznie i jeszcze inny wzór, bo inny moment bezwładności. No i tak można bez końca kombinować. Tak, oczywiście ciężko mówić na przykład o ruchu tocznym sześcianu, nie? To już byłoby ciężko, tak? Ale to musi być coś na kształt i podobieństwo walca, kuli lub coś podobnego. No dobrze. Teraz przykład zastosowania tego wzoru na energię w ruchu tocznym. Na przykład z wykorzystaniem zasady zachowania energii mechanicznej chociażby, czyli mamy równię pochyłą, na niej stoi chociażby walec, dla przykładu walec sobie wymyśliłem, ma wysokość h i prędkość, jaka będzie prędkość tego walca na dole, mając tylko h. Oto energia, zasada zachowania, załóżmy, że nie ma siły oporów ruchu żadnych, tak, nie ma żadnego tarcia. No, tak przy okazji, gdyby nie było tarcia, to gdyby to był normalny walec, to by się raczej nie toczył, to by raczej się ślizgał. Ale pomińmy takie drobiazgi, dobrze? <laughs> Drobiazgi. Na olimpiadzie by mnie zlinczowali. Ale się jednak obraca, tak? No i powiedzmy tak, że nie ma strat energii. Więc na górze będzie energia początkowa, na dole energia końcowa. One sobie muszą być równe. Na górze mam energię tylko i wyłącznie potencjalną, bo jest nieruchome na początku ciała, czyli MGH, a na dole jest tylko energia kinetyczna, czyli tak, energia kinetyczna, ale ciało się toczy, więc ma i energię ruchu postępowego, i ruchu obrotowego, czyli dla walca to będzie 3/4 mv kwadrat. Tak, jedna energia plus druga. 3/4 mv kwadrat, czyli wtedy tutaj masa się oczywiście skraca. No i wychodzi wzór na prędkość pierwiastek z 4 trzecich GH. No po prostu nie 2GH, tylko pierwiastek z 4 trzecich GH. Coś takiego wtedy nam wychodzi. Tak więc jak widzicie, troszeczkę inaczej te wzory są na energię kinetyczną, bo w tym momencie, powtarzam już raz, jest to energia kinetyczna na ruchu postępowego, czyli to co znaliście z gimnazjum, z podstawówki jeszcze, ale tutaj też mamy jeszcze energię kinetyczną ruchu obrotowego. Tak? Co innego jak walnie w nas koło, które się jest w poślizgu i uderzy we mnie na przykład i wykonuje jakąś pracę, a co innego koło uderzy we mnie obracające się koło. Ono ma większą energię, bo nie dość, że się przesuwa i to jeszcze się obraca. Tak? A jeszcze gdyby to koło było na przykład jakimś kołem zębatym, tak? Gdyby tak postępowo uderzyło, to miałbym parę dziur, tak? A gdyby się obracało się i jeszcze jakieś tam uderzyło, to nie dziurę, ale rozszarpaną skórę miałbym na przykład na nodze, nie? Uderzyłoby w nogę. Więc większy skutek, większa wykonana praca. A propos Pracy. Praca to siła razy przesunięcie, nie? Z definicji. To jeszcze by były kosinus, ale tu już tam palicho sobie. To praca w ruchu obrotowym, bo jeżeli ciało chce wprawić w obrót, to też muszę wykonać pracę, wbrew pozorom. No to moment siły razy, zamiast siły wstawiam moment siły, a zamiast przesunięcia mamy zakreślony kąt, czyli m razy alfa. No i mamy wzór na pracę. A moc, jak można policzyć moc w ruchu postępowym? Moc, tutaj najpierw zrobiłem odwrotnie, <laughs> strzałka w dół. Praca przez czas, czy praca to siła razy przesunięcie przez czas. Przesunięcie razy czas daje nam prędkość F razy V. Prędkość, no najlepiej to było prędkość chwilowa, wtedy moc chwilowa, na przykład jadę samochodem, moc mojego silnika zależy od tego, z jaką jadę prędkością, więc V zmieniam, moc też się zmienia, tak? Oczywiście F też się może zmieniać, nie? Ale ogólnie V zmienia się, moc się zmienia. W ruchu obrotowym to też praca przez czas to moc, ale pod pracę postawiam M omega, no i przez T, a omega, przepraszam, M alfa przez T, a alfa przez T to jest właśnie omega, czyli M razy omega, czyli siła, moment siły, prędkość liniowa, prędkość kątowa. Wszystko jest to samo praktycznie, tylko podmieniam symbole, cały czas podmieniam symbole na upartego. Tak? Jak widzicie. I tak to wygląda. Będziemy rozwiązywać zadania, podrzucę Wam zadania z tego, żeby nie było problemu, a to już może już niekoniecznie już teraz dzisiaj. Tak. Właśnie teraz widzę, że już pierwszy film, który zamontowałem, jest, nakręciłem, już jest przetworzony, więc teraz tylko będzie jedno kliknięcie się pojawi na stronie, na YouTubie. Dobrze, no to na razie do zobaczenia w przyszłym tygodniu.